Ten astronauta pochodzi z jakiegoś sklepu z tapetami centralnie. A jest astronautą, bo ja w ogóle jakby tak przeanalizować moją dyskografię, to tam jest bardzo dużo kosmosu. I ponieważ mam na nazwisko Przybysz, to ja po prostu wciągam to, że, że jest mi nadana misja nadawania z kosmosu. Przepraszam za bałagan, ale tak wygląda moja kuchnia i moje życie przez ostatnie dni prób. Na festiwalu Zorza zagram projekt Paulina Przybysz gra Bajm, ale to inny Bajm, bo gra go Paulina Przybysz. Bycie niezależnym nie jest proste, ale jest piękne. I w przypadku rzeczy, które tworzymy, a od sztuki wymagana jest chyba ultra szczerość i bezkompromisowość.
Powiedz, powiedz mi, skąd wzięły się te łzy i żal? Czy nastrój masz zły, czy winna jestem ja?
Zaczyna to być dla mnie jedyną drogą. Myślę, że zupełnie inny jest poziom zrozumienia w ogóle, jak ta materia przepływa, dochodzi i jest odbierana, kiedy znamy każdy etap. I trochę niezależnie, czy jesteśmy w, w jednoosobowej działalności wydawniczej, czy nawet w wielkiej wytwórni, warto wejść na przykład do tłoczni i pomacać płyty i zobaczyć, jak, prawda, zawija w te sreberka. <laughs> Jest w ogóle wielką frajdą mieć bezpośredni kontakt z człowiekiem, klientem, słuchaczką, słuchaczem, osobą słuchającą, odbiorcą. E, nie robię tego sama, bo z Allegro Smart to jest super proste. Ja tak naprawdę tylko pakuję, przyklejam, a reszta dzieje się sama. Okej, to lecimy na próbę. Bajm najbardziej chyba kojarzył mi się z moją przyjaciółką licealną, Anną, bo w czasach, kiedy ja właśnie mówiłam jej, chodź, posłuchajmy Mary J. Blige, posłuchajmy Lauryn Hill, ona mówiła, dobra, ale posłuchaj Bajmu. I to był, to był mój pierwszy kontakt i ona cisnęła ten Bajm, ale też razem śpiewałyśmy potem Lauryn Hill. Festiwal Zorza jest dla mnie dość zaskakującą przygodą. Zadał mi taką pracę domową, żeby podjąć się rearanżacji utworów zespołu Bajm, co na początku wydawało mi się abstrakcyjne, bo dla mnie Bajm był zawsze gatunkiem dorosłych z mojego pokolenia, jak ja byłam dzieciakiem, ale potem bardzo szybko weszła we mnie myśl, że to jest mega challenge i że kto jak nie ja, <laughs> biorę to na klatę. Ja nigdy nie eksplorowałam w ogóle tej części muzyki.
To zbliżenie teraz z panią Beatą i w ogóle z jej możliwościami wokalnymi i też w podejściu do pisania piosenek, że, to, że te frazy są gotowymi hitami. I też myśl o tym, że e, będziemy to grać przed e, ogromną publicznością. To jest miłe uczucie. Czuję, że jak Gandalf mogę zawładnąć tłumem. Ja też mam takie podejście do muzyki, że trochę niezależnie od gatunku jestem gotowa przefiltrować utwory przez siebie i wiem, że odnajdę z nimi wspólny język i że to będzie może mały krok, prawda, dla, dla odbiorcy, ale na pewno wielki krok rozwojowy dla mnie. I naprawdę czuję, że dzięki śpiewaniu piosenek Bajmu ja w ogóle odkrywam e, różne rejestry w sobie i e, odwagę takich dużych fraz, niczym Celine Dion. To jest bardzo przyjemne.